Jeden mały.
A co tam pokazujesz?
Statki.
Statki pokazujesz.
Dlaczego mnie nagrywa?
No bo cię nagrywam.
W ogóle ten jeden statek jest bardzo śmieszny.
<laughs>
Góra nic nie widać. Widzę tylko morze i coś więcej. Ale chmury to nie wiem, co jest, gdzie jest chmura na
Tylko nie w moją stronę, proszę.
Nie meduza!
A teraz Wam powiem, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w South Shields. Wybraliśmy się na wycieczkę. Właśnie tutaj, dzisiaj. I w końcu dotarłam na te moje wymarzone klify. O, pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda. No, przepięknie. Idziemy zobaczyć, co tu widać. O, wow, wow. No, no jest fajnie. Jest bardzo fajnie.
Tam jeszcze kiedyś będę chciała iść. Nie mamy dzisiaj za dużo czasu, żeby tutaj być za długo, bo już cały dzień mamy prawie za nami, ale klify są.
Mogę przejść?
Tak, możesz przejść, ale nie szalej, nie zbiegaj tak, dobra? Ami? No i już dalej nie idź. O!
No duże.
Nie, to nie są meduzy, Amy. Krzysztofie, gdzie idziemy?
Przed siebie.
Przed siebie. Mamy wychodne, mamy rodziców u nas. Są u nas rodzice i zaproponowali, może posiedzimy dzisiaj z dziećmi, a wy sobie gdzieś pójdźcie na piwko, więc idziemy. Nie wiemy jeszcze gdzie.
Nie wiemy gdzie, zobaczymy.
Nie znamy się tu na knajpach, bo nie chodzimy. No i trafiliśmy, jesteśmy w Wetherspoon. Jedna z takich fajnych sieci typowych angielskich barów. Cheers! <laughs> No, także bawimy się dobrze. I tak naprawdę nie wiem, co powiedzieć, bo jestem rzadko w takiej sytuacji.
Jesteśmy w szoku.
Powiem wam tak, ja tego potrzebowałam. Ty, Krzysztof?
O, fajnie było, no.
No, fajnie było. Teraz grzecznie wracamy do domku. Jesteśmy trzeźwi. <laughs>
Szczęśliwi.
Szczęśliwi, zadowoleni. No i co? Jedziemy. Nawet nie późno, nie? Bo co? 23 parę minut.
No.
No. A do tego siedzimy sobie na górze przed szybą, przed nią. I teraz dedykacja dla moich rodziców. 3, 4.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Nie wiem, czy wam to pokazywałam we vlogach, ale jesteśmy w Durham. Prawdopodobnie wejdziemy sobie do tej katedry, ale jeszcze nie jestem pewna. W katedrze nagrywać nie będę na pewno. Powiem wam tylko, czy byliśmy, czy nie. Ja już w tej katedrze kiedyś byłam. A tak, pokazywałam wam, jak opowiadałam, że tutaj kręcili Harry'ego Pottera. To wam pokazywałam.
No i właśnie tutaj kręcili Harry'ego Pottera. Kojarzycie ten sufit? <laughs> To jest właśnie ten sufit, a tutaj Harry wypuszcza sowę, o ile dobrze pamiętam. No i wiecie co, ja postanowiłam nagrywać, ponieważ tutaj można spokojnie robić zdjęcia, więc skoro można robić zdjęcia, no to nagrywać zapewne też.
Co tutaj się robi? Hmm?
Wszystkiego najlepszego!
Małe liści.
No, śpiewamy to you!
Brawo!
Brawo!
To ile masz latek?
Pokaż na palcach, ile to jest. Chodź tu. Ile to jest six? Poczekaj. Tu masz. Teraz jesteś pełnoprawny sześciolatek, Ami.
No, czekaj. No nie da się tego.
<laughs> A to zawsze mamy z tym problem. O, brawo! No to otwórz. Tu jest napisane miej magiczne szóste urodziny.
Jeszcze drugie? Pewnie od ciebie i taty.
No a jeszcze od kogoś, nie?
Od Tymona.
No właśnie.
A jeszcze balony.
Tu jest dla Amadeuszka. Miej niesamowite szóste urodziny.
Balon.
Pełno uśmiechu i radości mama, tata i Tymonek.
I prezent jeszcze.
Tylko delikatnie z nim, Amek. Co to za dziwne pudło, co?
iPad. iPad.
No tablet.
Muszę otworzyć już i zobaczyć, jak już wygląda.
Tata! Pomóż dziecku!
I co tu masz? Chyba taki, nie?
A gdzie się go tak?
On jest większy od ciebie, kolego.
Tu masz ładowarkę do niego, zobacz.
I on się sam załącza później.
Nie, no masz guzik, nie? Gdzie?